Paweł, już za kilka dni twój występ na gali w Gdyni. Boksujesz z Mauro Ordialesem. Jak przebiegały przygotowania do tego startu?
Cześć. Przebiega, przygotowania przebiegły bardzo, bardzo pomyślnie. Przepracowaliśmy około osiem tygodni. Forma jest bardzo dobra. W poniedziałek wyjeżdżam do Wisły na dosłownie ostatnie kilka dni przed galą i tam będę się wyciszał, już dosłownie łapał świeżość i w czwartek samolotem wylatuję do Gdyni. Będę tam już w nocy w czwartek. W sobotę walka, nie mogę się już doczekać. Dłuższa przerwa była, bo od piątego marca nie boksowałem, także nie mogę się już doczekać walki.
Mhm. Bazowałeś trochę na przygotowaniach do Afolabiego?
Tak, chociaż, chociaż muszę powiedzieć, że jednak po tym, po tych przygotowaniach, gdzie miałem świetną formę, bardzo wysoką, dużo przytyłem, bo około siedem kilogramów i jakby no w sumie musiałem troszeczkę od początku zaczynać, ale gdzieś na pewno te, te, ten pobyt w Zakopanem zostawił swoje plusy i jak najbardziej coś tam pozytywnego z tego treningu zostało.
Mhm. Ta kontuzja pleców spowodowana wypadkiem samochodowym już nie dokucza?
Nie, już, już nie czuję, jest wszystko w porządku, także trenuję normalnie już na sto procent, jestem gotowy na walkę.
Mhm. Co sądzisz o tym rywalu? Chyba dawno nie miałeś okazji zmierzyć się z kimś niemalże równie wysokim co ty.
No zobaczymy, co pokaże w ringu. No, z tego, co patrzyłem w internecie, kilka jego walk oglądałem, to jest bardzo niebezpieczny w, pierwszym, w pierwszej fazie walki, w pierwszych trzech rundach, bo tam jego współczynnik nokautów jest bardzo wysoki. Ale zobaczymy, zobaczymy jak, jak się zachowa w ringu. No, wszystko, wszystko weryfikuje ring, bo często tak było, że, że, że zakładało się z góry, że rywal się tak zachowa, a zachował się zupełnie inaczej, także wszystko się okaże w ringu.
Mhm. Głównie nokautowali go trochę niżsi zawodnicy, którzy w półdystansie wykorzystywali jego nisko opuszczone ręce, ale ty też zwykle w półdystansie też starasz się omijać, raczej boksujesz na dystans.
No tak, głupotą byłoby w moim przypadku nie wykorzystywać warunków fizycznych i też staram się to robić i doprowadzać to do perfekcji. No, na pewno będę boksował w swoim stylu, nie, nie, nie będę się ani obkurczał, ani po prostu boksował w półdystansie tam, gdzie dla niego jest niewygodnie i będę boksował tam, gdzie dla mnie jest wygodnie i będę utrzymywał swój styl.
Mhm. E, tak wysokich cruiserów jak ty czy Ordiales nie ma zbyt wielu na świecie, w Polsce też ich zbyt wielu nie mamy. Sparowałeś w związku z tym z pięściarzami z wagi cruiser, czy mimo wszystko z wagi ciężkiej?
Z wagi ciężkiej. Sparowałem z Andrzejem Wawrzykiem, sparowałem z Krzyśkiem Zimnochem, dzisiaj mam sparring z Izu Ugonohem, także raczej, raczej wysocy rywale.
Mhm. Jakbyś miał porównać twoje przygotowania do Afolabiego i tę dzisiejszą formę, to e, która dyspozycja jest wyższa?
Wtedy one jakby przerwały się w tym momencie, kiedy zaczynałem sparingi tak naprawdę i nie, nie byłem w tej takiej jeszcze nie, W znakomitej formie. Teraz już jestem troszkę na innym poziomie, bo jestem już w późniejszym etapie przygotowań, ale no wtedy miałem niesamowitą formę, no naprawdę. Wspominam to, że, że, że kurczę, wtedy mnie rozrywało aż. A teraz, teraz też jest okej, także nie narzekam.
Mhm. Ale mimo wszystko czujesz trochę zawód, że walczysz z Ordialesem, a nie na przykład z Olą Afolabim, bo takie były początkowo plany, że to miał być eliminator do pasa W B A, a skończyło się na walce o też prestiżowy pas W B A International, ale ten rywal na pewno odbiega trochę klasą od Afolabiego.
No oczywiście, to prawda. No, cieszę się w ogóle, że, że boksuję, tak? Da, dawno już nie boksowałem i y, fajnie, żeby przyjedzie wysoki rywal, który, który po prostu nokautuje, jest niebezpieczny, dlatego koncentruję się na tym rywalu. A to, że czy z Afolabim zaboksuję, to myślę, że jest kwestią czasu, że, że on bardzo wysoko pnie się w rankingach, jest wysoko, ja tak samo. I myślę, że ta walka dojdzie do skutku kiedyś jeszcze.
Mhm. Twój promotor narzekał, że bardzo ciężko było znaleźć rywala, który zgodzi się tutaj przyjechać do Polski walczyć z tobą. Myślisz, że powoli gdzieś tam za, oceana, za oceanem zaczynają bać się Pawła Kołodzieja?
Ciężko mi jest odpowiedzieć na pytanie. No, mam nadzieję, że, że niedługo swoją postawą w ringu już udowodnię dobitnie i całkowicie to, że jestem po prostu jednym z najlepszych i branym pod uwagę do, jako pretendent do, do walki o Mistrzostwo Świata, także yy, chcę to pokazać po prostu umiejętnościami w ringu, a, a nie jakby tym, co dookoła się dzieje. Chcę, chcę, chcę walczyć, wygrywać wal, walkę po walce i dojść do walki mistrzowskiej.
Mhm. Były takie też zamiary e, twojego promotora, aby stawką tego pojedynku był tymczasowy pas Federacji W B A. Ostatecznie to Rosjanom udało się zorganizować e, ten pojedynek pomiędzy Lebiedewem i Tonejem. Jeśli załóżmy wygra Lebiedew i zaproponuje ci walkę w Rosji, to jaka będzie twoja reakcja?
No myślę, że, że, że usiądziemy z Andrzejem Wasilewskim, z trenerem i jak najbardziej rozpatrzymy tę możliwość, bo to jest super okazja. Myślę, żebyśmy z niej skorzystali.
Mhm.
A budżet, jaki, jakim dysponują Rosjanie, jest dużo większy od naszego i dlatego ten pas niestety uciekł nam sprzed nosa, no ale trzeba szukać innych rozwiązań, żeby, żeby zdobyć ten pas.
Mhm. Czyli tak po rozmowie z tobą widzę, że nie tracisz jeszcze cierpliwości, że jeszcze nie przystąpisz tym razem do tej walki o największe tytuły.
Nie no, wierzę, ciągle, ciągle jakoś w to wierzę, trenuję i jestem, jestem gdzieś tam wewnętrznie przekonany o tym, że taka walka będzie mi dana. Jakiś tam wewnętrzny głos podpowiada mi, że, że, że to jest nieuniknione w przyszłości i jestem o tym przekonany, dlatego ciężko trenuję i czekam na swój, na swój moment.
Mhm. Czyli nie było tak, że ciężko było ci znaleźć motywację na kolejnego rywala spółki, którą już te- teoretycznie w przeszłości przeskoczyłeś?
No troszeczkę moja motywacja spadła tydzień temu, kiedy nie miałem jeszcze rywala, walka już jest niebawem, także troszeczkę się martwiłem tą sytuacją, ale ucieszyłem się teraz, że po prostu rywal jest taki, jaki jest, czyli, czyli po prostu agresywny w pierwszych rundach, niebezpieczny i to mnie mobilizuje od razu, żeby się koncentrować i skupić się na tej walce, nie lekceważyć na pewno go, bo to jest, to jest walka, w walce wszystko się może zdarzyć.